You are about to take what could well be the most important tour of your life.
Właśnie rozpoczynacie być może najważniejszą podróż w waszym życiu.
It's going to be a worldview tour.
To będzie podróż po świecie poglądów.
We are going to turn and gaze upon the face of God.
Zwrócimy się ku Niemu, by ujrzeć Jego twarz. Co powinniśmy usłyszeć?
What should we hear? What should we see?
Co powinniśmy zobaczyć?
You are going to be amazed.
Będziecie zachwyceni. Po co Jezus przyszedł na świat?
Why did Jesus come into the world? You know who Jesus is, do you not?
Wiesz, kim jest Jezus, prawda?
From time to time, we're going to bring some experts into the classroom.
Od czasu do czasu będziemy tu zapraszali ekspertów. Świat się zatacza, dosłownie zatacza się z niepewności, tak jakby był w powietrzu.
The world is reeling with uncertainty. It's almost like it's in the air. Truth is fundamentally about who God is.
Prawda sprowadza się do tego, kim jest Bóg.
We're challenged to either confront culture, to abandon it, or transform it.
Stajemy wobec wyzwania, zmierzyć się z kulturą, czy ją odrzucić, albo też przemienić.
Is our culture filled with lies?
Czy nasza kultura jest pełna kłamstw?
This is a battle of worldviews.
To starcie światopoglądów.
Do you really believe that what you believe is really real?
Czy naprawdę wierzycie, że to, w co wierzycie, jest rzeczywiście prawdziwe? Zło, czym ono jest?
Evil, what is it?
Skąd się wzięło?
Where did it come from?
Dlaczego na świecie jest zło?
Why is it in the world?
Kim jest Bóg?
Who is God? Who is God? Who is man?
Kim jest człowiek?
What does God say about who man is?
Kim według Boga jest człowiek?
What takes us captive? What is insanity?
Co czyni z nas więźniów?
What is the world's view of work?
Czym jest szaleństwo? Jak świat postrzega pracę?
God is a God of social order.
Bóg jest Bogiem społecznego porządku. Przyjrzymy się ekonomii, sztuce, mediom, muzyce i literaturze, bo one należą do sfery pracy.
We're going to look at economics, art, media, music, and literature in this sphere of labor. We're going to look at the area of philosophy and ethics.
Przyjrzymy się filozofii i etyce.
Everything is about relationships.
Wszystko sprowadza się do relacji.
There is no direction you can travel in which God has not spoken.
Nie ma takiej drogi, na której Bóg by do was nie przemówił.
We get over 250,000 letters and phone calls at Focus every month.
Każdego miesiąca w Focus otrzymujemy ponad 25 tysięcy listów i telefonów i wystarczy posłuchać tylko niektórych z nich, by być do głębi poruszonym.
And if you were to listen in on some of those, it would make your heart break.
Ciało Chrystusa do tego stopnia zaakceptowało kłamstwa tego świata, że nie tylko przystosowaliśmy się do niego, ale cierpimy głęboko z powodu konsekwencji wynikających z naszej wiary w te kłamstwa.
The body of Christ has so bought the lies of the world that we have not only conformed to the world, but we are suffering deeply from the consequences of believing those lies. We have become convinced that the only long-term solution to this problem is to rebuild those foundations, to build again that comprehensive biblical worldview within God's people.
Jesteśmy przekonani, że jedynym długofalowym rozwiązaniem tego problemu jest odbudowanie tych fundamentów. Odbudowanie wszechstronnego światopoglądu biblijnego u tych, którzy należą do Boga.
One of the effects of a comprehensive and systematic biblical worldview is that you're not as easy to fool.
Jednym z efektów posiadania wszechstronnego i systematycznego światopoglądu biblijnego jest to, że nie będziecie tak łatwo zwieść.
The effect we want to see upon people's lives is that they have that ability to discern and to be able to fend off those lies and illusions that bombard them from every quarter of life.
Życzylibyśmy sobie, by w efekcie uczestnicy nabyli umiejętności rozeznania i byli zdolni odeprzeć te kłamstwa i iluzje, które bombardują ich w każdej dziedzinie życia.
Tak naprawdę to najbardziej zależy nam na tym, by oglądać głód Boga w tych, którzy są Jego.
I guess in the end, what we're really after is that we will see God's people hunger for Him, that they will continually be conformed more and more to the image of God.
Aby nieustannie mogli być przemieniani na obraz Chrystusa. A oznacza to, że kiedy On płacze i my płaczemy.
And what that means is when He weeps, we weep.
To, co On nazywa złem, my również postrzegamy jako zło.
What He calls evil, we see as evil.
To, co On nazywa chwalebnym i dobrym, my również postrzegamy jako chwalebne i dobre.
What He calls glorious and good, we see as glorious and good.
Skąd wiem, że istnieje?
How do I know I exist?
A jeśli istnieje, to dlaczego?
And if I do exist, why do I exist?
Jeśli myślę, że istnieje, skąd wzięła się ta myśl?
If I think I exist, where did that thought come from?
Zbudujemy ostatni filar, historię.
We're going to build the final pillar, history.
Przyjrzymy się więc amerykańskiemu eksperymentowi.
We're going to look at the American experiment.
Intymność, jedność, zjednoczenie, współuczestnictwo, miłość.
Intimacy, union, communion, fellowship, love. The God of the universe dwells within me?
Mieszka we mnie sam Bóg Wszechświata? Wow!